Witamy, witamy. Szukałem czerwonych i jest cała klatka czerwonych. 20 sztuk. Dobrze jest. Muszę policzyć. 2. Chyba 20. A, 20. Cała klatka czerwonych. Więc tak to się prezentują gołąbki. Kolega z Międzyrzeca. Prawdopodobnie, że gołębie robiły i 30. I chyba jeszcze więcej, ale zobaczymy, jak wypuścimy to. Tak to się przedstawia. Mnie się podobają. Rasa, która już wyginęła, któreś tam mają na barach. Jako ten, tu tam następny. Ale nie oczekuję tego, że tu nie wiadomo co będzie. Że oni mają być wystawowe. Po prostu lot do rozmnożenia. Zobaczymy, czy to będzie chciało ogólnie zostać tam. Pokazać się tu. Ej. No. Gołąbki fajne. 28 km do domu mają. Mam dać znać, kiedy wypuszczę, ale teraz przy takiej pogodzie to sobie można wypuścić. Wczoraj wypuściłem to 150 sztuk uderzyło w łuków. Straty też są, ale nie ma co płakać. Są straty, są powroty. Też wróciło gołębi kupę ze 150. Dużo jest w domu, także nie będę tu mówił, ile brak, czy co tam, bo i tak nie zamierzam jeździć ich odkupywać. Nie interesuje mnie to, nie wróciły, to ich problem. I tyle, no. Ale na grupie podałem, że szukam czerwonych, już czerwonych nie szukam, starczy mi. Taki Budapeszt zostaje przy Budapesztach. Zobaczymy, kiedyś miałem czerwone. Teraz cała zgraja będzie. Oby to prawdopodobnie nie do przyuczenia, no ale to się okaże. Zobaczymy. Także gołąbki są fajne. Krótki filmik. Pozdrawiam. Panowie, nie ganiać teraz mocno, bo teraz są słabe pogody. U mnie gołębie tydzień czasu nie ganiane. Wczoraj wypuściłem to i zobaczyłem tylko przez kilka Kilkanaście minut i odeszły z domu. Także straty są. Ale i miłe powroty. Pozdrawiam. Miłej niedzieli.